Film powstał w celach humorystycznych.
Cześć, witajcie, z tej strony ja, dzie- jestem dzieciak mały, a to jest odcinek z Mowie Star Planet. Będziemy sobie dzisiaj grać i stworzymy sobie konto, więc klikajmy Glide Tellas, więc klikajmy i zróbmy naszą postać. Jestem chłopakiem, więc będzie to chłopak. Zrobimy go, jak ja wyglądam w rzeczywistości, więc ja mam takie oczy i taki nos. Y, włosy to ja mam chyba takie, takie kudłate trochę. Y, taką bluzkę teraz mam, taki ładny, ładny dzieciak jestem. I tutaj takie spodenki nie mam, ale one są chyba najładniejsze, bo nie lubię jakichś takich, o, co to jest? Nie lubię takich. I może hmm, takie budki są, takie kapciaski, nie wiem, co to jest. Więc chyba, nie wiem, dobrze, oki, zrobione. I nasza nazwa. J, S, T, M, D, I, I, E, C, I, A, K, M, A, L, Y. Jej, dobrze. I hasło, mm, jakie hasło? Nie wiem, wybierzmy sobie K, U, P, A, jeden, dwa, trzy. Jeszcze raz. K, U, P, A, jeden, dwa, trzy. I akceptuję, utwórz moje konto. Dobrze. Akceptant. Więc akceptuję. Loading się tu. <gasps> Wpisz tekst obrazka. Czemu? Dobra, to Jezu, nie umiem czytać. K, X, N, F, Q chyba. A, dobra. Znowu klikamy i chyba jest. Jej, loading. Loadinguje się nam gra. Mowie stal loading. Jak tańczę chyba. <gasps> Co się dzieje? <gasps> Pani, idę sobie tup, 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 tam se nogą, raz, dwa, trzy, tup, tam se gwiazdy. Karetka! Co to jest za żul? Halo? Co to jest za żulek niebieski? Cześć, jestem dzieciak mały, witamy na Mowie Star Planet. Dobrze wygląda super. No dziękuję, ty żulu. Okej. Jezus, fikołki robię, dobra, prezent. Co to jest? dwieście złotych, kupię sobie V I P a, jej! Drugi prezent. Y, piesek, patrz, o dziękuję, jaki słodziak! Trzeci prezent, co to? Korona, jestem królem! Jej! I czwarty prezent. Odbierz ten prezent jutro, dwie. Żule jedne. O, aktywność jakaś, fejmy, starcoinsy. Baw się dobrze, dzieciaczku, jej, dziękuję. Zack Sky, no to takie imię dla żula trochę. Nie wiem, dobrze.
O, jak latam w kosmosie jakimś. Wziął! Aki. Zag zgaj zaprosił cię do przyjaciół. Tak! Dobrze, to zrób... Idźmy sobie zobaczyć, co tu jest. Gry, miasto filmów, zakupy, czat oraz zwierzaki. Kliknijmy sobie zakupy. Odzież, sklep, timer, klika, piękna muzyka, tła, animacje, rzeczy. Klika piękna, bo chcę być ładniejszy. Bo, za, bo wiecie co? Bo ja lubię kolor różowy, więc ja chcę mieć oczy takie, o! Takie będą piękne, więc nie wiem. Kupa! Co tu robić? Level się wbił, halo! Co się dzieje? Kupa się stała chyba. Hmm. Prezenty sobie tworzę. Klik, kupa, klik, kupa, klik, kupa. Kupy lecą. Hej. Świeżaczki. Pismy so- Level! Wow! Ja, ja chcę takiego jednorożca aligatorowego. Dziękuję. O, pieski, pieski, co tu robić? Y, halo? Odwiedź swoją twarz. La, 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 nie chcę mi tego, wyłączaj mi to! Dobra, co tu? O, trzydzieści pięć diamentów? Co to jest? Ja chcę kupić! Kup diamond, nie chcę kupywać! Halo! Co mam zrobić? Y, halo? Mm. Nie wiem, kliknijmy sobie to. Co to jest? Jakieś dancingi? <gasps> To! Tańce! U, u, unga, bunga, u, u, unga, bunga, u, u, bunga, bunga. Co teraz robić? Dobra. Y, glam w mu stal planet. A, pięknie! Jehe! Mama, mam status! Dobrze, więc idziemy sobie na pocztę. Co tu mamy? Gówno. Hmm. Tablet! Ja chcę wygrać tablet! Mówić Stal Planet, a więcej tam aplikacji, nie chcę tego! Co tam V I P? Ja chcę V I P! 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 Halo? No ja chcę V I P-ka, no! Mam dwieście złotych! A nie, mam dziewięćdziesiąt pięć. <laughs> No kliknij się! No V I P-ie! Halo! Ludzie, co się dzieć? Nie wiem. Wiecie co? Mi, mama mi woła na obiad, muszę robić ze dwu, papa! Dobrze, wracam do po przerwie, chodźmy na miasto filmów. Nie wiem. Prezenty! Prezenty! <gasps> Co to jest? Witchehacker, wykrzyknik, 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 wykrzyknik i tak dalej. Kto ty jesteś? Kto ty za beba? <laughs> I'm Hacker, your niwe is nothing. Co to jest? Halo? Kto ty jesteś?
Halo, kto? Ty? Halo? Czemu mi żygasz? Żygasz! Halo? Tylko z jakiegoś ameba. <laughs> Jakie hello? Halo? Odpisuj mi! Boję się. Ludzie, pomóżcie mi, pomóżcie mi. A, a, pomóżcie, pomóżcie mi, ludzie. A, a, a. Nie przyjmuję do znajomych, takich niefajnych. Tak! To jest moje pierwsze konto na mój Star Planet.
Nie, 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 mam, nie, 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 zrobię wszystko, dam wszystko ci, dam wszystko, proszę, nie, nie, proszę, nie, szybko zmieniaj hasło, szybko zmieniaj hasło, gdzie mam klikać, halo? Halo, gdzie mam kliknąć, gdzie mam kliknąć, gdzie mam kliknąć, nie, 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 szybko zmieniaj hasło, gdzie mam kliknąć, zmień hasło, klik, nie wiem, halo, gdzie mam kliknąć? Mówi Star Planet pomocy, napiszę status, mówi Star Planet pomocy! Nie! Nie, dlaczego się to stało? Nie, szybko, jaki mój, mój login chyba? Jestem dziecko małe. Hasło, nie wiem, nie wiem co to było. Nie, nie działa hasło, nie. Koniec odcinka, pa!